Panie trenerze, 3 dni do ligi niecałe. Jakie samopoczucie, jakie nastawienia przed tym pierwszym meczem z Poznaniem?
Mimo wszystko pozytywne, mimo pewnych problemów, o których wszyscy doskonale wiedzą i tutaj już nie chciałbym tego powtarzać, powielać. Po raz kolejny przygotowujemy się spokojnie do pierwszego spotkania. Oczywiście ten miesiąc będzie bardzo zajęty, także tak naprawdę przygotowujemy się do dwóch spotkań, bo już po sobotnim meczu będziemy cały czas mieli na tapecie Śląsk-Wrocław. Ale pozytywnie się cieszymy się, że jesteśmy wszyscy razem. Ostatni sparring też wydaje mi się, że był w miarę udany, także jest w porządku.
Tydzień przed ligą zmienił się panu zespół, to chyba nie jest komfortowa sytuacja.
No tak, no ale to już wiedzieliśmy o tym od jakiegoś czasu. Całe szczęście, że udało się, powiedzmy, te dwie luki, które powstały już dosyć, dosyć dawno temu, no może brzydko mówiąc załatać, bo tutaj to nie chodziło o to, żeby załatać, tylko żeby przyszedł do nas ktoś kto pasuje do tego zespołu i kto chce grać. Tak właśnie jest i Marcin Sroka i Uroš Mirkowicz są to zawodnicy, którzy na pewno podniosą ten zespół jeszcze na wyższą półkę.
W tej chwili jakby pan ocenił konsolidację zespołu, jest ta chemia?
Tak, znaczy powiem w ten sposób. Kiedy przyjechali do nas Amerykanie Ryan z Jeffem, no właściwie przez 3 tygodnie, czy prawie przez miesiąc tej konsolidacji nie było widać. Natomiast po przyjeździe tutaj Waltera i Ganiego i tutaj tych wcześniej wymienionych zawodników, widać, że chłopacy są razem, są ze sobą, są blisko i jestem przekonany, że jeśli chodzi o cechy charakterologiczne, to ten zespół jest w optymalnej, że tak powiem, formie.
Parę słów o naszym rywalu pbg Basket Poznań. Co wiemy o tym zespole?
Graliśmy jeden mecz z pbg Basket Poznań w Żarach. Przegraliśmy go nieznacznie. Oczywiście był pierwszy czy drugi mecz przedsezonowy i z naszej, i z ich strony. Na pewno bardzo ważną postacią w tym zespole jest Micic, rozgrywający serbski. Również Damian Kulik jest graczem bardzo wszechstronnym i nietypowym, bo gra pod koszem, ale również potrafi celnie rzucić za 3 punkty. Silny zawodnik na pozycji numer 4, 5, Lichodziejewski. Żarko Comagić, doskonale go znamy, ostatnio się strasznie rozkręca, ponad 30 punktów w jednym ze spotkań sparingowych. Jest to na pewno zespół bez może wielkich gwiazd, bez wielkich nazwisk, natomiast widać że wykonali fajną pracę przedsezonową, grają agresywnie w obronie przede wszystkim, no i dosyć skutecznie w ataku.